They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're a royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high.
Przepraszam, profesorze Piper, może nam pan znów zagrać tę melodyjkę?
Oczywiście, moja droga.
Kitty, wiesz, co się dzieje, gdy...
O, szczurki. Zapomniałam. Raven Queen, zgłoś się proszę do gabinetu Baby Jagi.
Ja?
Tak, ty.
Pani Jago, czy coś się stało?
Raven, usiądź proszę. Jako pedagog szkolny mam obowiązek spotykać się z...
Trudną młodzieżą.
Co? Ja nie jestem trudna.
Pomożemy wrócić ci na dobrą drogę. <laughs> Na złą drogę. Koleżanka ci to wyjaśni.
Raven, ja cię uwielbiam, ale jak któregoś dnia wylałaś ten niezmywalny czarny tusz na moją balową suknię...
To stało się przypadkiem. Bardzo tego żałowałam i powiedziałam przepraszam chyba ze 100 razy.
Ty nie powinnaś mnie przepraszać. Jesteś zła.
A co jeśli ja nie chcę?
Raven, jesteś tu, żeby słuchać.
Briar, chcesz teraz coś powiedzieć?
Słuchajcie. Jest platforma do skoków na bungee na wschodniej wieży.
Briar, hokus fokus! Maddie?
Dla mnie Raven jest super ekstra, taka jaka jest. A pan mi nie powiedział, że będziemy ją tu krytykować. Mówił pan, że to będzie mały podwieczorek.
Tak, skłamałem. Nie słyszeliśmy jeszcze ciebie, Lizzie Hearts.
Ściąć jej głowę!
Ona powinna być
Mówiłam, te skoki to po prostu... Ściąć jej głowę! Uspokójcie się!
I tego właśnie oczekujemy od złej królowej. Myślę, że zrobiliśmy duży postęp. Ale kto mnie teraz odczaruje? Nie chcę być człowiekiem kurczakiem!
La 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 la.
Hej, Apple. Czy mogłabyś z łaski swojej nie śpiewać z samego rana? Albo nigdy?
O, wiem, że żartujesz. Magiczne lustro, co wzrok mój cieszy. Kto jest w tej szkole najpiękniejszy?
Ty, Apple White.
Jesteś najwspanialszym lustrem. Idę pożyczyć biżuterię od Briar. Zaraz wracam!
Wypróbuję nowe zaklęcie. Przydałoby mi się tak trochę więcej lotu. Nie!
La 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 la. Magiczne lustro, co o tym myślisz?
Co ja o tym myślę?
Moje lustro! Czy coś się stało, kiedy mnie nie było?
Nie, niczego nie zauważyłam.
To jest potrzebne do mojej bajki!
Chodź, poszukamy ci innego lustra.
Moje lustro? Proszę.
Co? Nie masz większego lustra?
Nigdy nie wiadomo, kiedy trzeba będzie sobie oko poprawić.
Trudno mi znaleźć takie, które jest w sam raz. Niektóre są zbyt wąskie lub zbyt szerokie, a w tym nie podoba mi się ramka.
Chcesz pożyczyć moje lustro? No to dobra, jeszcze tylko raz szybko zerknę. O,
On nigdy ci tego nie pożyczy.
Tak, ja wiem.
W porządku.
To jest najgorsza rzecz, jaka się mogła komukolwiek przytrafić.
Apple, ja zepsułam twoje magiczne lustro.
O, wiedziałam.
Naprawdę?
Tak, przecież ty masz być najgorszą osobą w szkole. Domyśliłam się, że to zrobiłaś, a potem udawałam. Dopóki nie będę mieć nowego lustra, mam pomysł, jak możesz mi to wynagrodzić. Czyż to nie jest najdoskonalszy strój na lekcję koronologii?
Oczywiście, że tak, najjaśniejsza. Au! To jest ciężkie.
Nie psuj postaci!
Mam dość mówienia do ciebie najjaśniejsza.
Proszę, bądź dobrą tą złą.
Cała szkoła mówi o wyborach do Królewskiej Rady Uczniów. Ale kandydatka na przewodniczącą jest tylko jedna. Ona nie ma przeciwników. Ponownie Apple White.
Blondie, to, że właściwie nie mam konkurencji, nie znaczy, że nie będę ciężko pracować. W czasie mojej debaty przedstawię plan na królewskie tańce, królewskie konkursy, królewską zbiórkę darów.
Królewskie ble, królewskie bla i królewskie na na na. Czy nie byłoby super, gdyby ktoś inny...
Ja to zrobię. Wystartuję przeciwko Apple na przewodniczącą.
Co, proszę?
Głosuj na Maddie! Głosuj na mnie!
Kapelusz nad koroną, głosuj na Maddie.
O, cześć Raven, ja...
Dexter! Głosuj na mnie!
Au! To znaczy, au, czad! Dzięki bardzo za tę przypinkę.
Koleżanki i koledzy, już zaczynamy debatę przedwyborczą do Rady Uczniów Ever After High. Pierwsze pytanie jest do Apple White. Dlaczego mamy oddać głos na ciebie?
Powiem po prostu, że będę rządzić tą szkołą jak swym przyszłym królestwem. Perfekcyjnie.
I Maddie, moje pytanie do ciebie to, dlaczego kandydujesz przeciwko Apple? Czy jesteś <laughs> szalona?
No tak, dzięki, że zauważyłaś. Jeśli wiewiórka je żołędzie, a nigdy steki, to ile wody wypływa z rzeki?
Przepraszam? Słyszałaś!
Apple za długo jest przewodniczącą.
Maddie jest szalona.
Kandydatka jest lepsza.
Oczywiście, że
Cisza! Ja mam herbaciastyczny pomysł!
Byłoby super, gdyby Rada mogła poszerzyć drzwi zamku dla tych z nas, którzy są trochę więksi.
Myślę, że to da się zrobić, ale jeszcze zapytam moją współprzewodniczącą.
Jaskinia niedźwiedzia jest otwarta szeroko, ale czy da się zmienić jej głębokość?
<laughs> Słyszałeś ją.
Co pan chce zrobić?
Dobrze słyszałaś, Raven Queen.
A profesorze Rumpelstiltskin, to jest totalnie nie fair.
Nie może pan zrobić testu z 30 rozdziałów.
Dopiero doszliśmy do rozdziału drugiego.
Ja nie mogę kłamać, a to jest bardzo nieładne.
To wy nie wiecie, jaki jest profesor Rumpelstiltskin? Na początku każdego roku robi koszmarnie trudny test. Żeby zdobyć dodatkowe punkty, uczniowie muszą prząść dla niego złoto ze słomy.
Ten test jest jutro rano. Już <laughs> robią mi się drzazgi ze stresu.
Wiecie, mogłabym was pouczyć. Uczyłam się tego sama, bo trochę się nudziłam.
Rojalnie super!
O, zacznijmy od podstawowych pierwiastków.
Jeżeli nie obudzimy Briar, to na stówę oblejemy ten test.
Jej, gdyby naukę traktowała tak serio jak imprezowanie.
O, mam pomysł.
O, cześć wam, co jest?
No nareszcie. Ale teraz już nie zasypiaj i ratuj nas.
Cóż, jest jedna rzecz, która zawsze mnie budzi. Naukowa balanga!
Tak!
Podstawowe pierwiastki, magiczny pył i smoczy ogień.
Magiczny pył i smoczy ogień!
Koniec sprawdzianu! Zobaczę, jak polegliście. Raven Queen, masz 6. Apple White, masz 6. Cedarwood, 6. Hunter Huntsman, 6.
Nigdy nie wątp w skuteczność naukowej balangi.
Oto Amora, adoptowana córka Erosa, boga miłości.
Obecnie uczęszcza do Straszyceum, ale wkrótce odkryje, że inna szkoła potrzebuje jej nadzwyczajnych talentów.
Dalsze losy postaci z bajek są teraz bardzo niepewne.
Czy księżniczki znajdą swoich książąt? Czy zbuntowani uczniowie znajdą prawdziwą miłość?
Te pary będą potrzebowały pomocy Amory, aby żyć długo i szczęśliwie.
Witaj, piękna bogini miłości. Jestem Hopper Crockington II i wielce rozpaczliwie potrzebuję twojej rady.
Wiem, czego potrzebuje każdy ropuch, żeby zostać księciem.
Nie, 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 czekaj! Hej, siema! Jesteś Amora. Powinni cię nazwać Ślicznora. A, kiedy plącze mi się język, zamieniam się... O nie! Gdybym mógł zachować mój poetycki talent, będąc w ludzkim ciele, ale oszołomiony się staje na widok piękności Briar.
A wiesz co? Mam pomysł. Powiedz mi, co czujesz do Briar.
No cóż, nie ma drugiej takiej.
Hopper, zaraz. Ty jesteś cichym wielbicielem, który chciał się spotkać? To posłuchaj. Najpierw przysyłasz mi koszyk much w czekoladzie, potem śmierdzący bukiet traw z bagien. Przepraszam, ale ja nie chcę iść z tobą na zabawę.
Moja słodka Briar, piękno tej nocy jest niczym w porównaniu z tobą, piękna.
Hopper, nie znałam cię z tej strony.
Hej, Amora!
O, Dexter.
Jest jeszcze coś, co chcesz powiedzieć?
O nie!
Jesteś taka ekstra. Znaczy nie, znaczy...
Fuj.
O, kum kum.
Przyniosłem buty. Może przytulisz swojego bohatera?
Mam nadzieję, że to ty, Hunter.
Wiesz o tym, Różyczko.
Dziękuję, że to załatwiłeś. A teraz musisz wyjść.
Co?
Wybacz, misiaczku, ale mam niecałą godzinę, żeby poustawiać te nowe buty. Blond i Briar przyjdą tu za parę minut, a one nie mogą się dowiedzieć o nas.
To może wrócę później, wtedy ty i ja...
Aha, świetny pomysł.
No, pójdziemy na kawę?
Jesteś cudowny.
Wyrzuciła mnie.
Dzięki za pomoc, dziewczyny. Nie mamy dużo czasu, ale...
Nie ma sprawy, Ashlyn. Widzę, że masz regały platformowe. Ja bym je przesunęła nieco w lewo, żeby naturalne światło padało na buty i dawało taki efekt poświaty. Dobry pomysł, prawda?
Tak sądzę. Briar, a ty? Och.
No. Wiewiór! Och, pożałujesz tego!
Dlatego szklane buty są totalnie przereklamowane.
Wiewiór? O jeden żołądź za dużo!
Rozpakowałyśmy tylko jeden karton do tej pory, a otwieramy sklep za niecałą minutę. Za nic w świecie nie zdążymy.
Możesz uciekać, wiewiór, ale i tak cię znajdę!
Hunter, nie!
Wow, to dostaniemy jakieś buty za pomoc?
To co z tym przytulaniem, bohaterze?
A może tak buziaka? Wiewiór!
They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're a royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high.